Wow, nie mogę uwierzyć.
Co jest?
Słuchaj, napisałam komentarz na stronie Rollera i oddźwięk jest po prostu ogromny.
Tak, widziałem twój komentarz. To piękne, co napisałaś. I bardzo w stylu Felicity for Now.
Dzięki, po prostu czasem przychodzi i dyktuje mi kilka zdań.
To świetnie, że przychodzi, bo trochę za nią tęsknię. Chciałem ci to wyznać.
A, czyli powinnam być zazdrosna?
Nie, powinnaś pisać trochę więcej.
Tak, w każdym razie hashtag serce zwycięża pomaga w rozpowszechnianiu całego tekstu.
Jak dla mnie jest na odwrót. Hashtag się rozpowszechnia, bo tekst jest świetny. Inaczej by nie zadziałał.
Tak, dobra, ale najważniejsze, że hashtag powrót drużyny Rollera jest w tych najpopularniejszych. A to pomoże wam wrócić do drużyny.
Nina, podziwiam tę twoją energię i zapał, który w to wkładasz. I nie tylko mnie tym zarażasz, ale wszystkich innych.
Mhm.
Co ja bym zrobił, gdybyśmy byli daleko od siebie? I mimo wszystko bardzo się cieszę z mojej decyzji.
Mimo wszystko coś się stało?
Nie, nie, znaczy mimo wszystko tak się po prostu mówi ogólnie, ale nie, nic się nie stało.
Jasne, tak. No tak, ogólnie. Gaston, ale słyszałam ostatnio, jak opowiadałeś, Matteo, że pokłóciłeś się o tę całą sytuację z twoją mamą. Jak to?
Tak, niestety tak. Bardzo się z nią pokłóciłem, bo podjęła decyzję za moimi plecami i za nic na świecie nie mogę jej tego wybaczyć.
Tak, ale ja nie chcę, żebyś kłócił się ze swoją mamą przeze mnie.
<laughs> Nie, Nina, nie masz z tym nic wspólnego. To sprawa między moją mamą a mną i kiedyś ją rozwiążemy. Ale nie teraz, nie ma takiej opcji.
Nie, ale ja mam z tym bardzo dużo wspólnego. Gaston, no bo to nie twoja mama zapisała cię na Oxford. To ja.
Co? Ale jak to ty?
No tak, ale zrobiłam to, żeby ci pomóc.
Czekaj, nie rozumiem. W czym mi pomóc? Chcesz, żebym wyjechał? Zostaję tu właśnie po to, żebyśmy byli razem. Nie chcesz ze mną być? Powiedz.
Nie, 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 to nie tak, nie mów tego, nie myśl tak, proszę, nie wiem, bałam się, że zostaniesz tu dla mnie i będziesz żałował.
Ale Nina, jak mogłaś zrobić mi coś takiego?
Nie wiem, proszę cię, wybacz mi.
Nie, nie, Nina, zostaw mnie. Nie ma o czym gadać.